Siema! Jesteśmy u Popeja w warsztacie elektronicznym i w pokoju kolekcji. Nie będę robił pełnowymiarowego odcinka, ale z racji tego, że mamy tutaj taki ciekawy sprzęt, stwierdziłem, że warto by było to nagrać. Widzowie, jest to eltron, wzmacniacz Eltry, Unitra Eltra. Starszym widzom nie trzeba tego przedstawiać, młodszym powiem, że to wzmacniacz taki bardziej estradowy, większej mocy na koncerty, co też widać po jego chociażby front panelu, że mamy jakby kilka wejść, jakby bezpośrednio tutaj mikser na front panelu z kilku wejść i jedno wyjście w zasadzie mono. Są teoretycznie dwa wyjścia, to jest to tak naprawdę wzmacniacz mono. Tutaj widzimy, są one zmostkowane równolegle. Jest to konstrukcja ciekawa, oczywiście nie jest to taka goła metalowa chassis. Na to przychodzi jeszcze taka obudowa. Tak jak widzimy, wejścia są tutaj w standardzie DIN 5. Ja tutaj wykorzystam sobie taką przejściówkę, co prawda chińską, ale jest ona spoko, bo wszystkie cztery linie mamy osobno wyprowadzone i tutaj eksperymentowaliśmy, która jest ta właściwa. Tutaj przejściówka na USB-C do współczesnego telefonu i wyszło, że wzmacniacz odbiera sygnał tylko z białej, oczywiście mono, więc te trzy nie mają znaczenia i nam to gra. Chociaż mamy wątpliwości, czy wzmacniacz jest w pełni sprawny, Popej już coś w nim robił chyba.
Nie, nie, nie robiłem.
Nie robiłeś?
Tylko bezpieczniki wymieniłem i...
Bezpieczniki. No właśnie o te bezpieczniki mi chodziło. Kolega tutaj, który nam to sprzedawał, o tych bezpiecznikach powiedział.
Ej, kurwa, w ogóle...
Chodzi o te tutaj, nie?
No tak, no.
Tak, one są tutaj tak wkręcane. Nie będę już teraz grzebał, jak działa.
Tam gdzie był bezpiecznik, to osa była zdechła i ona była, jakby on był zdrutowany i drut wystawał tak, jak knot w świeczce. Chciałem go wyciągnąć, on się o coś trzymał, nie?
I się nadziałeś?
Nie, nie, to jest obrzydliwa historia. No i kurwa, on się o coś trzymał, ja patrzę, coś z tyłu wystaje, nie? W tej dziurce od bezpiecznika, a tam dupa osy. I ona była tak skamieniała, że była tak twarda jak plastik, nie?
Ble.
I tak ją wytargałem i z nią ten drut wyszedł. Kurwa, obrzydliwe było.
Tragedia, a może to nie był drut, tylko żądło?
Nie, to był drut metalowy, normalnie.
Aha, no tak, żądło chyba nie przewodzi.
Nie wiem, czy ktoś łatał, kurwa, te bezpieczniki osami, czy co.
Ciekawe, ale zaciekawiła nas konstrukcja wewnętrzna, bo jest ona dość prosta. Każdy początkujący elektronik na pierwszym roku, a nawet może ktoś, kto się tym interesuje tak po prostu i wie, co to jest tranzystor i napięcie, bez problemu wskaże wszystkie elementy tego wzmacniacza i je nazwie. Po kolei, duży transformator sieciowy zasilający, żeby dostarczyć dużą moc, a układ zasilacza jest no naprawdę wręcz, powiedziałbym, prymitywnie prosty. Cztery diody prostownicze, tak jak widzimy, są one nawet lekko chłodzone tymi metalowymi blaszkami, tak mi się wydaje.
Czym? Aha, bez... tym? Tym? Mi się wydaje... A, no bez kitu, ej, bez kitu są radiatory, no.
No, takie małe. Diody, zobaczcie jeszcze w jakich w ogóle obudowach.
Ciekawych. Kondensatory dwa wielkie, elektrolityczne do filtrowania napięcia. Nie tylko elektrolity. Taka minimalna konstrukcja zasilacza. Nie mamy tutaj nawet żadnego stabilizatora, z tego co widzę. Taki właśnie w pierwszej klasie na elektronice budowaliśmy samemu, na bardzo podobnej zasadzie. Tutaj mamy płytę główną, szumnie nazwana płyta główna. Widzimy, że jest to tylko kilka elementów. Co tutaj mamy? Pewnie regulacja prądu spoczynkowego, takie różne rzeczy przed końcówką. Końcówki mocy mamy tu na tyle, przymocowane do radiatora tranzystory. Od tyłu lepiej widoczne, takie czeskie Tesle w obudowie TO3. No i tutaj te wyjścia, także konstrukcja jest prosta. Pominąłem jeszcze elementy front panelu. Mamy tutaj potencjometry, jak wskazuje mi logika, przedwzmacniacze, albo w sumie układy wejściowe. Być może przedwzmacniacze są wspólne na tej płycie głównej i to są te małe radiatorki. To by miało więcej sensu teoretycznie. Aha, tutaj pewnie będzie układ regulacji barwy, sądząc po kondensatorach, rezystorach, potencjometrach. No i zważając na to, że to wejście tutaj nie ma regulatora barwy, no i ta płytka jest praktycznie pusta. Tak, no, tak by wskazywała logika. Czyli preamp mamy nawet wspólny, no a tutaj mamy właśnie różne potencjometry, regulację barwy. Także no, pierwszy raz spotkałem się z tym wzmacniaczem. Konstrukcja jest zaskakująco prosta, ciekawie się to ogląda. Nie mamy porządnych kolumn na przetestowanie, więc wypróbujemy za chwilę z tymi. Bo jest bas odjęty, to na dole, tylko nie spal ich.
Gra jak gówno w chuj, nie?
Może na tych kolumnach. No ta. Czekaj, a to nie jest wejście echo, nie? No nie.
Nie.
No bo to nie ma wpływu, nie? A to jest co z tym dinem?
No jest rozjebany, jakiś zniekształcony jest, widzisz? Nie wiem, jak tutaj to zrobił.
Aha, jest połamany.
No tak, no tak jest, no.
Takie buczenie. Telefon robi zakłócenia. A dlaczego to wejście nie działa, to w sumie nie jestem pewien.
Nie wiem, to jest.
Unitrowców niestety muszę rozczarować. W tym filmie nie ma żadnej konkretnej jakiejś treści. Po prostu Popej kupił taki wzmacniacz i chciał go przetestować i będzie on dostępny na sprzedaż. Z racji tego, że jest zgruzowany, nie będzie się Popej podejmował jego renowacji.
No tak, no jakby był ładny, to spoko, nie? Bo naprawisz go, to prosta sprawa, nie? Ma tyle elementów, że wszystkie bym wymienił i tyle, no nie trzeba się znać, no i... No ale że jest tak brzydki, Że nikt go i tak nie doceni, więc.
No pewnie i tak, no. Ale ciekawe, no. 60 watów przy 4 ohmach, 2 razy 8 lub 1 razy 4. Aha, no to równolegle one były, żeby zmniejszyć. No tak. Bo ja myślałem, że to jest tak, że on ma 60 na 2 i dwie są w szeregu. Że jakby, że wtedy masz 30, nie?